Horizon, flick, flick the walls and hope it don't get ugly.
Ze stanowiska komentatorskiego witają Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz.
Za moment rozpocznie się to spotkanie. Miejmy nadzieję, że emocji nie zabraknie.
Flamini, Zambrotta, no i Alessandro Nesta. Ambrosini, no i Ronaldinho. Dobrze podał. Andrea Pirlo, Flamini, a teraz Zambrotta, Nesta, Andrea Pirlo, Ambrosini. Świetnie wyczuł rywala, skutecznie zatrzymał atak. Cambiasso ładnie odzyskał teraz równowagę po tym starciu. Szkoda, mógł przejąć, niewiele brakowało. Milito. Zambrotta. Ambrosini. Tuż, tuż obok bramki. Zambrotta teraz. Ambrosini, Andrea Pirlo, Flamini. Powstrzymał atak rywala na własnej połowie. Chivu. Cambiasso. Eto teraz. Ładnie odbiera piłkę przeciwnikowi. Sneijder. Próbował, ale nie udało się. No i Ibrahimowicz. Dobrze się pokazał. Gol! Pokonał bramkarza.
Cambiasso. Drużyna przeciwna przejmuje piłkę. Milito. Przy piłce Eto'o. Traci piłkę w tym starciu. No i Zambrotta.
Attenzione, signor Buffoli, il suo portafogli è stato ritrovato e si trova presso la postazione delle forze dell'ordine.
Teraz Ronaldinho. No, nie pozwalają sobie odebrać piłki. Oddał piłkę. No i Zambrotta. Andrea Pirlo. Ambrosini. Ładne podanie. Czy to wykorzysta? Broni i grają dalej. Troszkę nerwowo, ale zażegnał niebezpieczeństwo. Będzie wyrzut z autu pod polem karnym rywala. No i Zambrotta. Piłka znowu poza boiskiem. Dobrze i przejął. Szkoda, że nie opanował tej piłki. Pandew. Cambiasso. Javier Zanetti. Traci piłkę, brawa dla obrońcy za to zdecydowane wejście. Cambiasso. Ryzykowna, ale udana interwencja. Ronaldinho teraz wybiega na pozycję. Dobrze w pole karne. Dobrze teraz obrońca przechwycił to dośrodkowanie. Milito. Pandew. Jest obrońca i znakomicie zablokował. I mamy rzut rożny dla Interu Mediolan. I Lucio. Zdążył w ostatniej chwili. Czy wykorzysta tę sytuację? Inter Mediolan rozpocznie od rzutu rożnego. Chyba nie popatrzył, gdzie są koledzy.
Znakomity Cambiasso przechwycił to podanie.
Ambrosini. A teraz Ronaldinho, no i Ibrahimowicz. Sędzia dolicza dodatkowe minuty do czasu gry. I piłka wybita do przodu.
Ładnie odebrał mu piłkę. No szkoda, nie udało się opanować piłki. I ostatni gwizdek sędziego w pierwszej części meczu. Niewiele działo się do przerwy.
A spodziewali...
Drugie 45 minut. A teraz Eto'o. Niedobre podanie Eto'o, niestety wprost pod nogi przeciwnika. Przy piłce Ronaldinho. No, zmylił teraz całkowicie obrońców. Ależ wyciągnął tę piłkę.
Jestem pod wrażeniem, jak on to zrobił.
Andrea Pirlo. Zlatan Ibrahimowicz teraz. Twarda gra w obronie, odepchnął przeciwnika od piłki. Teraz Eto'o. Milito. No, starli się dość ostro. Piłkę przejmują rywale. Świetnie teraz szarżuje na bramkę, ale pytanie, czy dostanie piłkę? Ach, wydawało się, że a jednak przejął. Alessandro Nesta teraz. Flamini. Milito. Teraz Alessandro Nesta. Eto'o. Teraz Sneijder. No, ucieka obrońcy. Piłka w siatce. Brawo! Remis. Flamini. Ibrahimowicz. Ambrosini. Teraz Ronaldinho. Podał ją. No po stracie znowu są w posiadaniu piłki. Fantastycznie się urwał. Broni. Piłka wychodzi w pole. No i Sneijder. Milito. Mekon. Ładnie dograł. Skuteczna interwencja obrońcy. Flamini. No i Zambrotta. No, przemierzył już duży dystans z piłką. Bardzo dobre podanie. Dzięki tej bramce prowadzą. Popatrzmy, Włodek, na tę bramkę strzeloną przez kapitana.
Widać było, że chciał dać przykład swoim kolegom.
Musi spróbować czegoś nowego, jeśli chcą odmienić losy tego pojedynku. W drugiej połowie przegrywają, wprowadza do gry nowego gracza. No i Sneijder.
Ibrahimowicz. Dobrze, przebił się. Świetna interwencja. Akcja zapowiadała się bardzo dobrze. No, chciało szukać rywala, ale nie udało się. Pandew. Przechwyt, ale nie opanował. No, błąd, strata. Milito. Ronaldinho teraz. Andrea Pirlo, Flamini, no i Zambrotta. Dobre rozegranie. Ależ dograł! Dobre przejęcie dośrodkowania. Co z tego wyniknie? Świetna obrona! Wyraźna zmiana taktyki zespołu przegrywającego, ale nie mają innego wyjścia. Postanowili zaatakować.
Zdecydowali, że nie ma co czekać, trzeba odrabiać straty, zanim skończy się mecz.
Podanie Ibrahimowicza przejęte. O takich zagraniach powiadał klasyk: ty do mnie, ja do ciebie.
Tak, grają dzisiaj rzeczywiście precyzyjnie. Wszystko jak z nut.
Ładne zagranie. Nie zdołał wygrać pojedynku z obrońcą i traci piłkę. Dobrze dograł. Ach, mało brakowało, a zdobyłby drugiego gola w tym spotkaniu.
Świetnie znalazł się w tej sytuacji. Bramkarz po raz drugi nie dał się zaskoczyć.
Koniec spotkania, mecz kończy się wygraną 2-1. Odwieczny rywal pokonany.
Na pewno z wielką dumą będą wspominać dzisiejsze zwycięstwo, przynajmniej do następnego roku.
I to już wszystko. Żegnają się z Państwem Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz. Dziękujemy bardzo.